Zaciskając dłonie przed portretem pamięciowym ojca, dopełniłem porannego rytuału. W ramce ojciec nosił swój zwykły łagodny uśmiech. Naszyjnik z pereł na stole łapał poranne światło, rzucając cichy blask. Zapach żonkili unosił się delikatnie z wazonu. Dzień dobry, tato. Za oknem rozciągał się charakterystyczny, uporządkowany krajobraz dzielnicy Brookline. Rezydencje z białymi kolumnami, starannie przystrzyżone trawniki i ogrody kwitnące sezonowymi kwiatami. Dom mojego dzieciństwa był jednym z nich. W porannej mgle klony zaczynały się czerwienić, a w oddali iglica kościoła sięgała nieba. Zatrzymałem się przed starą ramką na zdjęcia. Było to zdjęcie z letniego dnia sprzed piętnastu lat, które ojciec bardzo cenił. Uwieczniało podwórkowe przyjęcie przy grillu. Mama nalewała domowej roboty lemoniadę, a moja siostra śmiała się niewinnie w swojej białej sukience. Ojciec trzymał rękę na moim ramieniu. Z dumnym wyrazem twarzy. Wciąż pamiętam ciepło jego dużej dłoni. Kończąc makijaż przed lustrem, spojrzałam na nowsze zdjęcie rodzinne. Zostało zrobione dziesięć lat temu, gdy miałam dwadzieścia cztery lata, kiedy ojciec wciąż był z nami, a nasza rodzina była kompletna. Ojciec, Robert, stał wyprostowany, obserwując rodzinę ciepłymi oczami. Matka, Patricia, stała z elegancją godną byłej modelki, a jej perłowe kolczyki lśniły wdzięcznie. Moja siostra Oliwia uśmiechała się uroczo, a ja obok niej z rezerwą. W tamtych czasach matka również była dla mnie miła. Zabierała mnie na zakupy do ekskluzywnych butików, a w wakacje spędzałyśmy popołudniowe herbatki w Bostońskim Muzeum Sztuk Pięknych. Wszystko zmieniło się jednak po śmierci ojca. Uwaga matki przeniosła się całkowicie na moją siostrę, a jej czas spędzany ze mną stopniowo malał. Podniosłem zdjęcie i delikatnie przesunąłem palcem po jego powierzchni. W porównaniu do tamtych czasów. Rysy mojej siostry zmieniły się diametralnie. Po kilku operacjach plastycznych stała się kobietą o doskonałej urodzie. Ubrana w krzykliwy makijaż i najnowsze ubrania od projektantów, prowadziła teraz pełne przepychu życie jako sekretarka i narzeczona Williama, spadkobiercy firmy budowlanej. Z okna mojego pokoju widziałem przejeżdżające ulicą luksusowe samochody. Okolica Brookline była otoczona jeszcze bardziej spokojną atmosferą niż zwykle w te święta. Widziałem okoliczne damy cieszące się porannymi spacerami ze swoimi psami. Wśród nich muszą być twarze, które wezmą udział w dzisiejszym ślubie. Jeśli chodzi o mnie, postanowiłam żyć uczciwie jak mój ojciec. Pracuję jako wizażystka w ekskluzywnym salonie na Newbury Street, ceniąc sobie naturalne piękno. Ojciec zawsze powtarzał, Jenny, twoja dobroć i szczerość to najcenniejsze skarby. Trzymając te słowa blisko serca, podążam własną ścieżką.
Z szuflady mojej toaletki wyjęłam pamiątkowy naszyjnik z pereł mojego ojca. Prosty, ale elegancki sznur pereł emanował delikatnym światłem w moich dłoniach. Był to cenny przedmiot, który ojciec powierzył mi przed swoją śmiercią. Choć nie był tak krzykliwy jak akcesoria matki, miał w sobie pewną wagę i ciepło. Dziś jest dzień ślubu mojej siostry. Mruknęłam do swojego odbicia w lustrze. Granatowa jedwabna sukienka z naszyjnikiem z pereł. Ani zbyt krzykliwa, ani zbyt prosta, ale elegancka. Wzięłam głęboki oddech. Poranne światło padające na moje policzki oświetliło krawędź ramki na zdjęcia na mojej toaletce. Zegar wskazywał ósmą rano, godziny do ceremonii w Lanem Boston. W pokoju przygotowań, do którego zmierzam, mam wykonać makijaż mojej siostry. To profesjonalna praca. Muszę jeszcze bardziej podkreślić doskonałe piękno mojej siostry. W drodze do drzwi zatrzymałam się jeszcze raz przed portretem pamięciowym ojca. Pod jego delikatnym uśmiechem skinęłam głową. Tato, proszę, czuwaj nade mną. Popchnięta do przodu przez ciepłe spojrzenie ojca. Wyszłam na świeże poranne powietrze. Gdy tylko weszłam do apartamentu dla nowożeńców w Lanem Boston, złapałam oddech. Kryształowy żyrandol lśnił z sufitu, eleganckie wnętrza ujednolicone w beżu i złocie, a rząd pełnowymiarowych luster tworzył pełną wdzięku przestrzeń. W rogu stały białe i różowe róże. Jenny, spóźniłaś się. Moja siostra Oliwia przechyliła głowę w swojej sukni ślubnej. Suknia była najnowszą kreacją Very Wang, z delikatną koronką od dekoltu po rąbek oraz perłami i kryształowymi koralikami, które mieniły się w świetle. Przepraszam. Korki. Matka przerwała mi, zanim zdążyłam dokończyć. Zacznij szybko. Nie mamy czasu. Patricia pojawiła się w lawendowej jedwabnej sukience, z perfekcyjnymi włosami i makijażem. Jej profil wciąż nosił ślady czasów modelingu. Rozkładając przybory do makijażu, obserwowałem pokój. Kosmetyki luksusowych marek były porozrzucane. Wraz z nowymi szpilkami Jimmy Choo i tiarą Cartier. Przedmioty znacznie przekraczające budżet normalnego wesela były porozstawiane tu i ówdzie. Oliwio, zacznę teraz twój makijaż. Stanęłam przed siostrą, starając się skupić na pracy zawodowej. Jednak w wyrazie twarzy mojej siostry był nieznany chłód. Och, te pędzle. Oliwia zmarszczyła brwi. Na pewno nie są to te same, których używasz w salonie. Nie, kupiłam nowe specjalnie na dzisiaj. Rozumiem, ale czy naprawdę są wystarczająco dobre? Moja siostra wyciągnęła z kosmetyczki najnowszy zestaw pędzli Toma Forda.
Znając cenę, nie mogłam się powstrzymać od gapienia się. Z łatwością przekraczała miesięczną pensję w salonie. Będą tu krewni Willów, wtrąciła matka. Upewnij się, że efekt nie będzie żenujący. Moja ręka zatrzymała się na chwilę na tych słowach. Ale szybko się pozbierałam i kontynuowałam ostrożne nakładanie makijażu. Siostrzyczko, Oliwia nagle zniżyła głos. Właściwie to muszę porozmawiać o pieniądzach. Zatrzymałam pędzel w dłoni i spojrzałam siostrze w oczy. Było w nich coś na kształt niepokoju. Muszę przygotować prezent powitalny dla rodziny Willów. Czy mogłabyś pożyczyć mi około pięćset tysięcy dolarów? pięćset zero zero zero? Mój głos podniósł się ze zdziwienia. Kwota znacznie przekraczała moje wyobrażenia. Tak. Oczywiście, że zwrócę. Jak tylko firma Willa wejdzie na giełdę, nie mogłem ukryć zakłopotania. Ale ta kwota, wciąż masz na koncie spadek po ojcu, prawda siostrzyczko? Te słowa coś we mnie zmroziły. To prawda, ojciec zostawił mi spadek. Ale to były ważne fundusze na moją przyszłość. Oliwia, to... Och, dlaczego się wahasz? Głos matki podniósł się chłodno. Stawką jest życie twojej siostry, prawda? Powietrze w pokoju stało się ciężkie. Nasze trzy odbicia w lustrze wyglądały jak obcy ludzie. Mamo, Oliwia nagle podniosła głos. Właściwie jest coś jeszcze. W tym momencie rozległo się pukanie do drzwi. Przepraszam. Do pokoju weszło dwóch ochroniarzy w czarnych garniturach. Z uroczystym wyrazem twarzy podeszli prosto do mnie. Panu Morgan, proszę wyjść. Co? Nie mogąc pojąć nagłego obrotu wydarzeń, stałam zdezorientowana, gdy jeden ze strażników chwycił mnie za ramię. Co się dzieje? Na sali zapadła cisza. Moja siostra podniosła się z gracją. Na jej perfekcyjnie umalowanej twarzy pojawił się cienki uśmiech. Przepraszam, siostrzyczko. Ale nie jesteście prawdziwą rodziną, prawda? Te słowa przeszyły moje serce jak nóż. Kropka, co ty mówisz? Nie wiedziałaś? Oliwia kontynuowała drwiąco. Nie jesteśmy prawdziwymi siostrami. Jesteś dzieckiem poprzedniej żony ojca. Powietrze w pokoju zamarło. Spojrzałam na matkę. Ale ona już się odwróciła. Bezpieczeństwo szybko. W głosie matki zabrzmiało westchnienie. Wokół nas wyciekły snykersy. Nawet wśród wizażystów zapanowało poruszenie. Wstałam po cichu. Moje ręce lekko drżały, gdy pakowałam przybory do makijażu. Naszyjnik z pereł po ojcu był zimny na mojej szyi. Ten ślub z pewnością będzie przeklęty. Pozostawiając te słowa za sobą, opuściłam pokój dostojnym krokiem.
Z odgłosem śmiechu przeciekającym do korytarza za mną, skierowałam się do windy. Tuż przed zamknięciem drzwi ujrzałem triumfujący wyraz twarzy mojej siostry. W samochodzie głęboko westchnęłam. Moja twarz w lusterku wstecznym wyglądała dziwnie spokojnie. Nigdy tego nie zapomnę. Wyszeptałam te słowa cicho, ale stanowczo. Mocno chwyciłam w dłoń pamiątkowy naszyjnik ojca. Luksusowy budynek Landem stawał się coraz mniejszy w moim lusterku wstecznym. Jego białe ściany lśniły jasno w porannym świetle. Kiedy otworzyłam drzwi mojego apartamentu, ogarnęła mnie cisza. Dzień chylił się ku końcowi, a światło zmierzchu wpadało ukośnie przez okna. Fotografia ojca przyglądała mi się z tym samym łagodnym uśmiechem, co zawsze. Jestem w domu, tato. Wypowiadając te słowa, zdjęłam buty na wysokim obcasie i głęboko westchnęłam. Dzisiejsze wydarzenia wydawały się złym snem. Jednak dotyk naszyjnika z pereł na mojej szyi powiedział mi, że wszystko było prawdziwe. Wchodząc do salonu, mój wzrok padł na pamiątki z czasu spędzonego z ojcem. Zdjęcia z naszych wypraw na ryby, notatki z przepisami, kiedy razem gotowaliśmy, pamiątkowe zdjęcia zrobione w Bostońskim Muzeum Sztuk Pięknych podczas wakacji. Każde z nich było niezastąpionym, cennym wspomnieniem. Nagle ekran mojego smartfona rozświetlił się. To była wiadomość od kolegi z firmy. Jenny, wszystko w porządku. Po tym, co wydarzyło się na miejscu. Nie mając ochoty odpowiadać, przyciemniłam ekran. Wtedy zauważyłam datę. Tak, tydzień temu. Przypomniałam sobie tamten dzień. Odwiedzając rodzinny dom, przypadkowo podsłuchałem rozmowę matki i siostry. Ich głosy dobiegały zza drzwi gabinetu. Czy to prawda, że firma Villa wchodzi na giełdę? W głosie matki mieszał się niepokój. To jeszcze nic pewnego, odparła siostra. Ale gdybyśmy mieli dokumenty podpisane przez głowę rodziny Villów. Więc ile potrzebujesz? pięćset przecinek, ale to jest tego warte. Kiedy sprawa wejdzie na giełdę, natychmiast wzrośnie dziesięciokrotnie. Słuchałem z zapartym tchem. Rozmowa toczyła się dalej. Jenny powinna mieć jeszcze sporą sumę na koncie, matka zniżyła głos. Ta dziewczyna ledwie tknęła spadek po ojcu. Ale czy siostra nam pomoże? Nie martw się, głos matki stał się zimny. Jeśli ujawnimy tajemnicę jej narodzin. W tym momencie zadzwonił mój telefon i rozmowa została przerwana. Otworzyłam laptopa i zaczęłam sprawdzać poprzednie maile. Wymiany między matką a siostrą, komunikację z rodziną Villów, wyciągi bankowe. Wszystko skrupulatnie sprawdziłem.
To, co się wyłoniło, było ciemnością głębszą, niż sobie wyobrażałem. Koszty operacji plastycznych mojej siostry zostały pokryte z pieniędzy z ubezpieczenia ojca. Nowe markowe przedmioty i luksusowe samochody były w rzeczywistości górami długów ratalnych. A rozmowa o wejściu firmy Villa na giełdę była kompletną zmyśleniem. Nie ma mowy. Patrząc na dokumenty, byłem oszołomiony. Firma Villa znajdowała się na krawędzi kryzysu zarządzania. W końcu zrozumiałam, dlaczego moja siostra tak desperacko chciała przyspieszyć ślub. Podniosłam smartfon i uruchomiłam aplikację do nagrywania. Rozmowa sprzed tygodnia, zapisy rozmów z bankiem. Wymiana zdań z członkami rodziny Villa. Starannie uporządkowałem wszystkie dowody. Noc stawała się coraz głębsza. Za oknem zaczynały cicho świecić latarnie uliczne. Patrząc na zdjęcie ojca, przypomniałam sobie nasze dawne rozmowy. Jenny, uczciwe życie może być czasem bolesne. Ale na tym polega prawdziwa siła. Tak. Ojciec nauczył mnie czegoś ważnego. Dotknęłam pamiątkowego naszyjnika z pereł. Jego zimny dotyk wzmocnił moje postanowienie. Z szuflady biurka wyjęłam starą fotografię. Było to zdjęcie mojej siostry przed operacją plastyczną. Z jej albumu maturalnego, przedstawiające zupełnie inne rysy niż teraz. To również powinno posłużyć jako ważny dowód. Tato, szepnęłam cicho. Jutro zrobię, co w mojej mocy. Sprawdziłem na smartfonie trasę do Lanham Boston. Ceremonia miała rozpocząć się o jedenaście rano. Musiałem mieć wszystko przygotowane do tego czasu. Na moim biurku zebrane dowody były starannie ułożone. Dane z nagrań, wyciągi bankowe, zdjęcia i informacje o firmie. To będzie klucz do ujawnienia prawdy jutro. Absolutnie tego nie wybaczę. Te słowa brzmiały bardziej jak cicha obietnica niż deklaracja determinacji. Za oknem światło księżyca przeciekało przez chmury, oświetlając spokojną nocną scenerię. Pejzaż Bostonu emanował dziwnym blaskiem, jakby w oczekiwaniu na jutrzejsze wydarzenia. Ostrożnie odłożyłam pamiątkowy naszyjnik z pereł ojca i położyłam się do łóżka. Jutro wszystko się zmieni. Ta pewność dziwnie uspokajała moje serce. Leżąc na poduszce, ostatecznie sprawdziłam jutrzejszy plan. Moja pozycja na miejscu, czas, słowa do wypowiedzenia. Wszystko stało się jasne w moim umyśle. Po cichu zamknąłem oczy. W bostońskiej katedrze Lanham rozbrzmiewały organy piszczałkowe. Światło wpadające przez witraże zabarwiło białą alejkę na siedem odcieni. Ponad trzysta gości wstrzymało oddech, obserwując przebieg ceremonii. Schowałem się za tylnymi drzwiami, dokonując ostatecznych potwierdzeń. Smartfon.
Dokumenty dowodowe i naszyjnik z pereł na piersi. Wszystko było przygotowane na tę chwilę. Jeśli ktoś ma powód, dla którego to małżeństwo nie powinno się odbyć, niech mówi teraz. Głos księdza odbił się echem w katedrze. Wzięłam głęboki oddech i położyłam dłoń na ciężkich drzwiach. Tak. Mój głos przerwał ciszę. Wielkie drzwi otworzyły się, a ja zaczęłam iść w dół nawy zdecydowanym krokiem. Rozległ się szmer. Moja siostra Oliwia stała zamrożona w swojej sukni ślubnej. Matka Patricia wpatrywała się we mnie z wyrazem niedowierzania. Paną Morgan, podeszli ochroniarze. Ale zaraz, zaraz. Rozległ się uroczysty głos. To był Edward Harrison, głowa rodziny Will. Choć był po osiemdziesiątce, stał wyprostowany, opierając się na łasce. Młoda Dejmo, masz coś do powiedzenia? Jego głos niósł w sobie godność szlifowaną przez lata. Tak, odpowiedziałam, przygotowując się do odtworzenia nagrania. Udowodnię, że ten ślub jest oparty na oszustwie. W lokalu zapadła cisza. Co masz na myśli? Will podniósł głos. Ale jego ojciec Edward uciszył go gestem. Proszę, kontynuuj. Wyjąłem smartfona i zacząłem odtwarzać nagranie sprzed tygodnia. Głosy matki i siostry rozbrzmiewały wyraźnie. Kłamstwo o ofercie publicznej, plan oszustwa na pięćset tysięcy dolarów i dowody na próbę oszukania rodziny Willów. To nie wszystko. Kontynuowałem przedstawianie dowodów. Dowody na ogromne długi, sfałszowane dokumenty i... I to jest ostateczny dowód. Zdjęcie zostało wyświetlone na dużym ekranie. Zdjęcie mojej siostry z albumu ukończenia szkoły średniej. Cechy całkowicie różniące się od jej obecnego idealnego wyglądu. Co to jest? Rodzina Willów mocno chwyciła swoją laskę. Ojcze, krzyknął Will. Czy to prawda? Oliwia. Mojej siostrze zabrakło słów, prawie upadła na miejscu. Jak to możliwe? Matka mamrotała z bladą twarzą. Kontynuowałam cicho. Dla rodziny Will i wszystkich obecnych gości. Ten ślub jest zbudowany na fałszu i oszustwie. To był plan wykorzystania kredytu rodziny Willów dla nieuczciwego zysku. Edward powoli wstał. Jego wyraz twarzy wyrażał głęboki smutek i gniew. Williamie powiedział do syna, ten ślub jest odwołany. Ale, ojcze. Cisza. W jego głosie brzmiała niekwestionowana siła. Na honor naszej rodziny nie można pozwolić na takie oszustwo. Na sali wybuchł chaos.
Zaproszeni goście jeden po drugim zaczęli opuszczać swoje miejsca. Jenny, jak mogłaś? Moja siostra powiedziała drżącym głosem. Oliwia, odpowiedziałam, dotykając naszyjnika z pereł. To właśnie oznacza prawdziwa rodzina. W tym momencie ktoś położył mi rękę na ramieniu. Odwróciłam się, to była głowa rodziny Will. Młoda Dejmo powiedział cicho, ale stanowczo szczerze dziękuję za twoją odwagę. Ukłoniłam się głęboko. Zamieszanie na miejscu brzmiało jak odległe fale. Tato! Wyszeptałam w sercu. Postąpiłam słusznie. Światło przez witraż katedry delikatnie oświetlało mój naszyjnik z pereł. To było tak, jakby ojciec się uśmiechał. Matka i siostra już zniknęły. Porzucona suknia ślubna lśniła samotnie na białej wyspie. Podeszła panna Morgan, kamerdyner rodziny Willów. Przygotowaliśmy dla ciebie samochód. Przytaknęłam cicho i zaczęłam iść w stronę drzwi katedry. Za mną wciąż rozbrzmiewały głosy podekscytowanych gości. Na zewnątrz wiosenne słońce pieściło moje policzki. Biorąc głęboki oddech, poczułam zapach kwiatów wiśni. Tato, szepnęłam, spoglądając w niebo. To naprawdę nowy początek. Trzy miesiące później, wczesnym letnim popołudniem. Piłem kawę w kawiarni na Newbury Street. Aromat espresso unoszący się w sklepie i spokojna atmosfera ludzi przechodzących przez ulicę pomogły mi uspokoić umysł. W dziale społecznym Boston Globe był mały artykuł. Pod nagłówkiem Rodzina Morganów sprzedaje luksusowy dom widniało zdjęcie naszego rodzinnego domu. Ta rezydencja z białą kolumnadą stała się teraz czyjąś własnością. Słyszałem plotki, że matka i Oliwia przeprowadziły się do Nowego Jorku. Ich konta w mediach społecznościowych zostały całkowicie usunięte, a one same zniknęły z bostońskich kręgów towarzyskich. Negocjacje ugodowe z rodziną Will najwyraźniej zakończyły się na surowych warunkach. Wraz z wypłatą odszkodowania oszczędności matki prawie się wyczerpały, a Oliwia musiała zrezygnować ze wszystkich swoich markowych towarów i luksusowych samochodów. Pani Morgan. Odwróciłam się, by zobaczyć stojącego tam radcę prawnego rodziny Will. Czy mogę poświęcić pani chwilę czasu? Przytaknęłam i zaprosiłam go do mojego stolika. Pan Edward prosił, żebym to pani dał. Mówiąc to, wręczył mi kopertę. Kiedy ją otworzyłam, znalazłam list z podziękowaniami od rodziny Willów i nową propozycję. Chodziło o uruchomienie programu terapii makijażem w luksusowym domu opieki prowadzonym przez rodzinę Will. Doceniam ten gest. Pan Edward szczególnie ceni pani uczciwość, kontynuował doradca łagodnym tonem. Proszę, rozważ to jako część naszych inicjatyw charytatywnych. Te słowa przypomniały mi nauki ojca o wartości uczciwego życia.
Dziękuję. Byłbym zaszczycony, mogąc w tym uczestniczyć. Światło słoneczne wpadające przez okno kawiarni delikatnie tańczyło na stole. W następny weekend odwiedziłem luksusowy dom opieki Harrison House. Wejście było pięknie udekorowane sezonowymi kwiatami, a muzyka klasyczna grała cicho. Witaj, Jenny. Edward przywitał mnie, opierając się na swojej łasce. Jego wyraz twarzy obok dawnej surowości był teraz ciepły. Może najpierw posłuchasz, co mają do powiedzenia nasze matki? Uśmiechnął się. Pragnienie pozostania pięknymi z wiekiem to coś, co każdy z nas podziela. Przytaknęłam głęboko. To nowe wyzwanie związane z terapią makijażem zdawało się rzucać inne światło na moje przyszłe życie. Tego wieczoru zatrzymałam się w Muzeum Sztuk Pięknych w Bostonie. Było to miejsce pełne wspomnień z ojcem. Zatrzymałam się w sali z impresjonistycznymi obrazami. Lilie wodne Moneta miały inny wyraz w wieczornym świetle. Wyjmując smartfona, znalazłam nową wiadomość od stałej klientki salonu. Droga Jenny, zawsze jestem zachwycona twoimi umiejętnościami makijażu, a przede wszystkim twoim szczerym charakterem. Te słowa rozgrzały moje serce. Kiedy wróciłam do domu, właśnie zaczynał się zachód słońca. Zrelacjonowałem ojcu wydarzenia dnia. Tato, znalazłam nową ścieżkę. Naszyjnik z pereł lśnił cicho w wieczornym świetle. Wyglądało to tak, jakby ojciec delikatnie się uśmiechał. Usiadłem przy biurku i otworzyłem pamiętnik. Wszystkie wydarzenia były tam zapisane starannym pismem. Zarówno trudne dni, jak i radość z nowych odkryć zostały zachowane jako cenne zapiski. Żyjąc uczciwie, po cichu zapisałem te słowa. Była to najważniejsza nauka, jaką odziedziczyłem po ojcu i przysięga, której nadal będę dotrzymywał. Za oknem latarnie uliczne zaczynały zapalać się jedna po drugiej. Pejzaż Bostonu spowijała spokojna kurtyna nocy. Westchnąłem głęboko, czując przyjemne zmęczenie. Jutro rozpocznie się kolejny nowy dzień. Moja praca jako wizażystka i terapia dla osób starszych. Praca, która rozpala małe płomienie w życiu ludzi. Przy mojej poduszce leżało ostatnie zdjęcie zrobione z ojcem. Jego uśmiech zawsze czuwa nade mną. Dobranoc, tato. Zgasiłam światło i cicho zamknęłam oczy. Światło księżyca delikatnie oświetlało naszyjnik z pereł. Błyszczał miękko, jakby błogosławiąc początek nowego życia.